Domowy teatrzyk. Co robimy?
Nie wiem. Wiem, może teraz będzie czas na pytanie.
<gasps> Właśnie. Nie, wiem, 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 wiem. Może pobawmy się w ogródku. To chodźmy do ogrodu.
Oki, ale on jest przecież mały. Dobra, trzy. A jestem pechowym! Przecież.
To nie idź.
Dobra.
Ja pierwsza.
Ja pierwszy. Woo! Brawo, utknąłem.
Juhu!
Ui. Ja nie lecę.
Uhu!
A ja, no weźcie. A.
Uhu! Wspaniale ci wyszło, jak na pierwszy raz. A teraz propos, to może czas na pytanie.
Tak!
To czas na pytanie.
Czas na pytanie. Kto pie... Kto nie mógł... Kto nie mógł zjechać, bo utknął i ocelot popchnął go. Czy to był Krzyś, czy pudding? Ti, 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 ti. Tak! Macie rację! To był Krzyś!
To trwa. Ja jestem gepard, o, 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 o. Ja jestem pudding, o, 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 o. Ja jestem Krzyś, o, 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 o.
Ja jestem Krzyś! O, o!
Ja jestem szczurek, o, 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 o. My wszyscy jesteśmy, my wszyscy jesteśmy zgraną paczką w ogrodzie.
Mruwisz! W ogrodzie!
I bawmy się, i bawmy się, i bawmy się, bawmy się.
Nowy znak! Nowy znak niestraszak położył. Chyba tutaj napisane zaczyna się zwierzęta i niestraszak, a tutaj uwaga niestraszki.
No właśnie, jest nowy znak.
Chodźmy wszyscy powiemy.
To powiemy to wszystkim. No to dawaj, dawaj.
Jest no... O, ja no tak. Przeszłem przed chwilą przez ulicę i właśnie gepard na mnie wpadł.
A, o, o nie, będę miał pecha.
Ocelot.
Kiedy czarny kot przechodził przez ulicę, ja wypchałem mu się w drogę. Przeszł, przeszedł mi przez drogę, czyli ja będę miała pecha.
Wypchałam.
Ale no nic, chyba czas na pytanie. Czas na pytanie.
Czas na pytanie.
Tin ton, tin ton, tin ton.
Czas na pytanie. Kto zderzył się z czarnym kotem? Ti, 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 ti. Czy to był Pinki? Czy to był ocelot? Tak, macie rację. To ocelot.
Woohoo!
To co teraz liczymy? Wiem, wiem, wiem! Zadamy zagadkę naszym widzom. Ile kwiatów mamy na tle? Przypatrzcie się uważnie, bo na tle są kwiatki i trzeba wypatrzeć, ile ich jest.
Ile ich jest?
Ale nie pomińcie tego najmniejszego, o tutaj, o tego tutaj. No dobra, wiem co teraz. Skoro nasi widzowie myślą, ile jest kwiatów, to my w tym czasie zrobimy jeszcze jeden czas na pytanie.
Siedem. Ostatnie pytanie. Ile kwiatów tam było? Ti, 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 ti. Jej! Ich było siedem! Woohoo!
I teraz idzie. Dobra.
Hej! Kto idzie ze mną do lasu?
Ja, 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 ja!
Wybieram puddinga.
Ja? Pudding? Ja pudding idę do lasu! Uhu! To chodźmy! Trup, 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 trup. Biegniemy, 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 biegniemy. Do, do lasu idziemy gę, gęsiego, do lasu gę, gęstego. Po drodze gę, gę, gamy, bo ładne gębusie mamy. <gasps> Borówki!
Pozbieram. Może dokładnie. No, została jeszcze jedna, ale ona musi zostać.
No, bo gdyby nie została, to więcej by nie urosło. Tak samo jest z kwiatkami. Nie możecie zrywać kwiatków, bo jeżeli zerwiecie takie piękne kwiatki z korzeniami i to wszystkie, o takie ładne, to wcale nie będzie takich.
Idziemy, pudding.
To chodźmy.
I pora na piosenkę końcową. Razem w szkole, razem na podwórku. Nie straszek, Wojtek Sobolewski. Razem wiosną i jesienią nasza przyjaźń rośnie z nami.
Nami żadne smutki jej nie zmienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami. Żadne smutki jej nie zmienią. Ja jeszcze chciałam bardzo pozdrowić e, moją najlepszą, naj, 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 najlepszą przyjaciółkę Adę.
Korzeniewską.
Adę, no, no, zwykłą, zwykłą. Adę, Adę, y, która to, y, no mam nadzieję, że no, ogląda. No to pa! Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami. Żadne smutki jej nie zmienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami. Żadne smutki jej nie zmienią. Ding, di, di, di.